Siema, siema, dzisiaj pokażę wam easter egga, dzięki któremu dostaniecie darmowego Juggernauta i fajną brońkę, na przykład, no duże prawdopodobieństwo, że może wam dropnąć Raj K84, czy jak to tam się zwie, nie wiem. O ty cwelu. No więc zapraszam. Dobra, do easter egga potrzebujecie broń z lunetą, z przybliżeniem. Musicie mieć lunetę z przybliżeniem takim. No, ja polecam tą lunetę, bo ona na pewno będzie działać. Bo już sprawdzałem. Więc no z innymi, z laserami na pewno nie. Luneta, jakieś LED czy coś nie będzie działać. Musi to być właśnie z przybliżeniem i właśnie tą sprawdzałem. To ta działa. Polecam. Dobra, jak już odpaliliśmy wszystkie reaktory, to wracamy do lokacji początkowej. I lecimy tutaj. Jak macie pakę puncha, to na górę. Ogólnie polecam wam zostawić jakiegoś czołga. No, ostatniego zombiaczka albo czołga, ale lepiej czołga. I macie tutaj takiego pluszaka. Musicie na niego patrzeć przez 5 sekund, około 7. O. O, i teraz się... No ja za szybko puściłem. No i zostaniecie steleportowani na jakąś wyspę śpieszną, czy co to jest, nie wiem. No i będą was goniły zombiaczki, musicie to rozwalać. Te różowe pluszaki. Musicie się rozglądać i obserwować, gdzie to jest. O, tam jest. Nawet nie opłaca się ich zabijać. Jakieś dziwne odgłosy. No nie opłaca się ich zabijać. Tylko spierdzielać, palić wrota, o. I do tych trzech pluszaków zabijacie i teraz wam się powinna pojawić skrzynka złota. O. Musicie ją szybko otworzyć, szybko wziąć łup, bo ja ostatnio jak ją otworzyłem i się na nią patrzyłem, to mnie steleportowało od razu. O, jest Juggernaut. No i niestety nie dropnął mi Wonder Weapon, ale jest szansa na to, jest. Zaraz wam pokażę filmik, że mi dropnął. No i to tyle. Szybki easter egg, bardzo przyjemny, bo dostajemy fajną nagrodę, a musimy mieć tylko celownik z tym przybliżeniem. Dzięki za oglądanie. Nara.